Dziś mamy wyjątkowy dzień, kiedy to dziękujemy dobremu Bogu za odzyskanie niepodległości i dziękujemy wszystkim tym, którzy przyczynili się do odzyskania naszej wolności. Tak się składa, że dzisiaj z nami jest żołnierz trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty. A jest to pan Stanisław Osak, syn Piotra, urodzony piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w granicy radzyńskiej. Witamy bardzo serdecznie, panie Stanisławie. Zwierzchnik Sił Zbrojnych, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej mianował nie, będąc, nie będącego w czynnej służbie wojskowej, starszego szeregowego, niepodlegającego obowiązku służby wojskowej, Osak Stanisław, syn Piotra, na stopień podporucznika Wojska Polskiego. Serdecznie gratulujemy. Uprzejmie proszę pana posła Marcina Duszka o wręczenie nominacji w imieniu pana prezydenta. Zapraszamy, panie Stanisławie, tutaj do nas.
Panu ojczyzny bardzo dziękuję. Czekałem na to siedemdziesiąt lat.
Serdecznie gratulujemy, panie Stanisławie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.